Wyjdź, wyjdź z tym! Wyjdź z tym! Nienawidzę cię.
Wiem.
Wyłącz ten fucking shit.
Ale to nie jest włączone w ogóle.
No i dobra, ale
No.
Patoszik, kurwa.
No. Bartosz.
Shitting fuck.
Bitchin. Bitchin, bitchin.
Widzowa agresor ci się włączył.
Ogień w szopie. Sama jest agresor.
Spłoniesz.
Odejdź.
Spłoniesz.
No kurwa, spłoniesz.
No nie przeklinajcie, dobrze?
<laughs> Co tam mówisz?
Fucking shit.
To idzie na portal społecznościowy, tak?
No i dobrze, niech idzie.
Taki na cały świat.
<laughs> No sorry. A może nie, może ja sobie ustawię, że prywatne, co?
Wygramy internet.
A może to będzie na moim, co?
Dwa wiadra.
Może to będzie na moim profilu?
A może nie?
Spłoniesz!
Wiem, będę się smażyć w piekle.
Tam jest kominek, idź się ogrzej. Ola, gorąco tu mi jest.
No, <laughs> mówiłam, że jest gorąco, to nie!
Ola, mi też jest tu gorąco.
Sama jesteś gorąco.
A mówiłam, ciepło to się zrobiło, nie? Nie, jeszcze nie!
Ty, wiesz co? A to przepióreczka latała, skakała, aż się zesrała.
<laughs> Nie. O kurwa.
Latała, skakała, aż się zesrała.
Fajnie.
Jesteś moją kokainą.
No i co dalej?
<laughs> Nie wiem, pamiętam.
Zdrówko.
Boża krówko.
Za co? Za naszych fanów.
Znowu.
Tak jest, panie generale.
Boże, to oni chyba kurwa nigdy nie umrą z takim zdrowiem.
Panie generale.
Facebook się odzywa.
Morda tam.
No, morda tam.
Zjeśmy to.
Pijemy za lepszy czas, za
Nie.
Za każdy dzień, który w życiu
każdy dzień, który w życiu trwa.
Nie ty.
trwa, za każdy...
Do góry szkło!
Wypijmy za błędy!
Ej, mi się kończy kadarka.
Pijemy za fajnych mężczyzn.
Tak.
Nie pijemy. Nie pijemy za błędy.
Ty, jak można pić za fajnych mężczyzn, jak ich nie ma? To pijesz za nic. W tym momencie.
No i dobrze.
Dobra, pijesz za nic.
Każda okazja jest dobra.
Dokładnie.
Dokładnie. Tak, tak.
No.
Nie. To wszystko jest tak do dupy! A to jest jakaś poracha. Boże, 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 Bożenko, jak mogłaś to zrobić z Markowską?
Jak mogłaś to robić z cyganem?
Dziecicowo.
O Jezus, Jezus, Jezus Maria.
How?
O, ja
Who let the...
Czy to jest z domu Bożego?
pierdolę, dolejcie mi
Nie przeklinaj.
Ej, słuchaj tego.
kadarki.
Who let the dogs out?
Co?
Who let the dogs out? How?
Boże, widzisz jak nie grzmisz.
How? How?
Widzisz jak nie grzmisz. Boże, widzisz i nie grzmisz, a jak grzmisz, to nie trafiasz.
Chyba że... Okej.
Nic Bogiem.
Close your eyes.
No fajnie.
Pozdrawiam pana od historii.
Kadarka. Ja też pozdrawiam pana Andrzeja.
I wszystkich lamusów, którzy byli dzisiaj w szkole, a my nie.
A ja pozdrawiam Ryśka Jarzewicza z czwartego ELO, bo przy Ryśku Jarzewiczu właśnie nauczyciela za zarania.
Ty kurwa, gdybyś zobaczyła Kisielewskiego.
Ty chyba nie jesteś close your...
Kogo?
Kisia, jakbyś zobaczyła
Tego, co tam?
Moją panią od matmy.
<laughs> Tego od fizyki?
tego. Właśnie ten.
No to fajnie.
Może moją panią?
Pozdrawiam pana Marcina!
Kisielewskiego.
Fajnie.
Okej.
Ok.
Aha, dobra, to ja też pozdrawiam.
No.
Marcin super! Nie, nie Marcin, Marcin, jak nie ty, ty nie jesteś super.
Kisielewski.
<laughs>
<laughs> Ta co dojebała.
Wiem, że to oglądasz. Pijemy za ciebie, Marcin.
To pijcie.
Jesteś moim kuzynem, super. Pijemy.
Pij.
No czemu nie pijesz?
Ty! Podrałem pies.
O, do dna!
To ja piję za swoich kuzynów.
Do dna, Marcin. Za twoje zdrowie, Marcin.
Ja piję za swoich kuzynów.
A pij! <laughs>
To było złe.
Boże. A moja bluzka!
Nie oblałaś się na bluzce, ty to ty pierdolisz.
Mój nos!
Wszystko wypluła z powrotem.
O, przepraszam was, moi kuzyni.
Wyłącz to. Wyłącz to, to nie dla dzieci. Siema. A jak to się wyłącza?